Cześć kochani, witajcie na nowym kanale Szumi Mama. Ja nazywam się Agnieszka i chciałam Wam dzisiaj powiedzieć o pierwszym moim miesiącu w ciąży, już w trzeciej ciąży. Jak to wszystko wygląda? No, dziecko jest takie po pierwszym miesiącu takie malutkie, malutkie i właściwie tak, nie rośnie Wam ani brzuszek, więc waga nie idzie ani w dół, ani w górę, nic się nie dzieje, nie macie mdłości, nie wymiotujecie w większości przypadków, przynajmniej no ja tak nie mam. Więc co się dzieje właściwie? No właściwie jeśli chodzi o Wasz organizm, tak o to, jak wy się czujecie, to no nie czuć tej ciąży. To jeszcze nie teraz, poczujecie to za chwilę, niedługo, szybko mija, naprawdę szybko mija te 9 miesięcy. I co właściwie przez ten miesiąc, jak ten miesiąc wygląda? No, po pierwsze robicie testy. Ja to w ogóle, słuchajcie, w każdej ciąży robię 3 testy ciążowe. Nie wiem dlaczego, ale w pierwszej ciąży w ogóle byłam w 3 aptekach różnych, żeby kupić różne testy ciążowe. I tak jakoś się zaczęło i teraz za każdym razem robię po te 3 testy. Oczywiście nie równocześnie, nie tego samego dnia, ale tam po prostu codziennie jeden test. I tak mi już zostało, więc robi się testy ciążowe, informuje się rodzinę, znajomych, o tych najbliższych, bo nie polecam od razu informować wszystkich na Facebooku, o jestem w ciąży. To chyba nie jest najlepszy pomysł. <laughs> Przynajmniej na tym etapie. Poczekajcie jeszcze chwileczkę z tą informacją. I później co? No, pierwsza wizyta u lekarza, więc można się już zapisywać. Jeśli w ogóle tak naprawdę wiecie w pierwszym miesiącu, że jesteście w ciąży, bo podejrzewam, że większość z Was jeszcze nie jest o tym, w ogóle nic jeszcze nie wie, tak? Jeśli nie robi tak jak ja testów już po tygodniu, dwóch od zapłodnienia, no to skąd ma wiedzieć, tak? To krótko mówiąc, jeszcze nic dokładnie nie wie. Czujecie się w miarę okej, normalnie, aktywnie funkcjonujecie. Mi się wydaje, że ja jestem troszeczkę osłabiona. Mój organizm już coś tam zaczął wyczuwać, że coś się kluje. <laughs> Więc jestem troszeczkę osłabiona. Wiem, że czeka mnie zaraz To takie niesamowite 9 miesięcy takich różnych dziwnych sytuacji, właśnie te mdłości i tak dalej, więc jestem przygotowana <laughs> psychicznie na to. Ale w pierwszym miesiącu to naprawdę jeszcze jest spokój. Jedyne co, słuchajcie, co podejrzewam, że u Was coś takiego nie wystąpi, to u mnie na twarzy w pierwszym i drugim miesiącu pojawiają się krostki. Takie, nie wiem, takie mini pryszcze powiedzmy. To później znika. Ja nigdy takich rzeczy nie miałam, więc to faktycznie wychodzi mi w tym pierwszym, drugim miesiącu. I to jest już taki sygnał, że tak na 100% jesteś w ciąży, na 200%, tak? Mogę ten, że na 100, że jest, tak? Że to dziecko tam jest, że hormony chyba zaczynają mi buzować i coś się będzie działo. No na pewno jest dużo w tym miesiącu emocji, u jednych pozytywnych, u innych mniej, tak, no to zależy od tego, czy chcecie mieć dziecko, czy nie. Na pewno jest to taki trudny miesiąc, tak samo jak następny. Podejrzewam, że ten nawet drugi jest dużo gorszy niż ten pierwszy, bo tak naprawdę w tym pierwszym jeszcze nie macie tych takich oznak, jeśli chodzi o to, jak się czujecie, to tak fizycznie, to tego jeszcze prawie nie ma. Natomiast już w drugim miesiącu już zaczyna dochodzić tak dużo elementów, że tutaj to już zaczyna być taki gorszy miesiąc, tak? Więc na razie luzik. Dziękuję za oglądanie i piszcie w komentarzach, jeśli ktoś już wie i ktoś już może zweryfikować, czy w pierwszym miesiącu coś się u niego dzieje, to piszcie koniecznie, chcę posłuchać, poczytać, <laughs> więc zachęcam Was serdecznie. No i co? Buziaczki, pozdrawiam, pa pa!